Witajcie moi drodzy w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj zrobimy sobie temat taki, co ta osoba pokazuje Wam, a co naprawdę w środku myśli i czuje. Ok? Dobrze. Mamy przed sobą tutaj trzy grupy do wyboru. Dzisiaj są to akurat piórka. Grupa numer jeden to zielone pióro. Grupa numer dwa to czerwone piórko. Grupa numer trzy to niebieskie piórko. Oczywiście możecie sobie teraz wcisnąć pauzę, a ja od razu przechodzę do grupy numer jeden. Ok, dobra, przełóżmy sobie te pióra gdzieś w bezpieczne miejsce. Mało widoczne, może po tej stronie. Ok. Grupa numer jeden, kochani, witajcie ponownie. Zobaczymy, odkryjemy dzisiaj takie niuanse na temat tej osoby, o którą pytacie. Co ta osoba tak naprawdę czuje i myśli. Ale najpierw zobaczymy to, co pokazuje, tak? Tutaj górny rządek będzie właśnie to, co ona pokazuje Wam, a dolny to, co naprawdę nosi w sercu, w środku, w sobie. Dobrze. Myślę, że trzy karty dzisiaj wystarczą na każdy rządek. Razem sześć kart. Zrobimy sobie takie trochę krótsze czytanie. Ok. Dobrze. Co ta osoba Tobie pokazuje? Co ta osoba Tobie pokazuje? Co ona pokazuje? Ósemka mieczy. Na razie wyłożymy te karty. Dziewiątka buław. I paź mieczy. Ok, dobra. Ta osoba przede wszystkim może Ci pokazywać to, że jest przygnębiona, że coś ją gryzie, coś ją boli, coś może ukrywać też pod tym takim kątem właśnie, że, że coś ją gryzie, coś ją boli, ale nie chce tego do końca Ci pokazać, nie chce Ci tego przekazać przede wszystkim słownie, żebyś Ty na pewno wiedział czy wiedziała, co to jest naprawdę, co, co w środku tej osoby siedzi. No coś niewątpliwie jest. Mogą to być jakieś problemy psychologiczne, ale mogą być to też problemy takie zwykłe, codzienne po prostu, gdzieś w jej życiu, coś może się nie układać. Ona jest um, notorycznie zajęta, ta osoba, i to też ona Ci pokazuje to, tak, że ona jest notorycznie zajęta, że nie ma czasu, że tutaj czekają ją jeszcze jakieś obowiązki, ogólnie zapracowanie, zaganianie.
A jednocześnie też takie pokazanie, że ona ma dużo siły w sobie mimo tych przeciwności i mimo tego smutku, który w niej jest. Czyli z jednej strony pokazuje się jako silna osoba, silna osobowość, silna jednostka, przynajmniej w Twoim towarzystwie, a z drugiej strony pokazuje się jako osoba, która, którą coś, coś łamie, coś gryzie, ale nie chce tego po sobie dać znać, tak? Tylko myślę, że nieliczni wiedzą, co tak naprawdę się w środku niej dzieje, a może tak naprawdę nikt, bo ta osoba możliwe, że ma problemy, o których nie chce rozmawiać, albo po prostu ma problem z tym, żeby powiedzieć, co się tak naprawdę dzieje, ok? Paź mieczy. Ta osoba też może Ci pokazywać, że jest um, dość pewna siebie, może to być młody wiek tutaj ogólnie, ale właśnie, że mimo tego młodego wieku jest pewna siebie, je, wie czego chce, e, potrafi być stanowcza, może nawet kłótliwa też w tym wszystkim. E, I to pokazuje, pokazuje taką silną siebie, silną, e, silną jednostkę, e, mimo, tak jak powiedziałam, młodego wieku, bo tutaj może być ktoś młodszy od ciebie, tak? I to nawet sporo. Ale coś gryzie tę osobę. Coś gryzie, coś nie daje jej spać i też jakby ona się tobie też przygląda i zastanawia się, co ty tak naprawdę, jak ty naprawdę ją postrzegasz. Też, też ona ma takie rozkminy. Jak ty naprawdę ją postrzegasz i czy na pewno to postrzeganie jest bliskie prawdy, bliskie temu, jaka ona naprawdę jest. Ta osoba zastanawia się, czy... Czy może się przed tobą otworzyć, to raz, ale druga rzecz jest taka, czy ty na pewno wiesz, z kim masz do czynienia. Ta osoba tak sobie myśli. Czy ty na pewno wiesz, z kim masz do czynienia? Ok? Może to trafi do kogoś tutaj. Natomiast ja wyczuwam tu napięcie w tej osobie, bardzo duże napięcie mm, i taką też rezygnację czasami z pewnych rzeczy, a później nagle obudzenie się i, i siłę walki, więc taki dualizm, bardzo duży dualizm, duże przeciwieństwa, tak, w tej osobie. Osoba spod znaku bliźniąt lub ryb, tak, to może być. Waga ewentualnie, bo waga też się lubi wahać w wielu kwestiach, no tu jest to wahanie, a jednocześnie taka zadziorność też w tym wszystkim. Gdy chodzi zaś o znaki ogniste, bo tu też jest znak ognisty, głównie powietrzny, ale ognisty tu jest też. Ja bym powiedziała, że strzelec bardziej. Baran to jest jednak trochę bardziej zdecydowany.
No, strzelec, ja bym powiedziała, strzelec tak chyba jest najbardziej taki niezdecydowany, gdy chodzi o ogniste znaki zodiaku. Oczywiście, kochani, to jest tylko taka wiadomość po prostu dodatkowa, nie? To nie musi tak być, że ta osoba jest pod tych znaków. Co nosi w głębi duszy? Dwójka monet, zobacz, to jest pod ósemką mieczy, czyli faktycznie no tutaj ten dualizm wychodzi tej osoby, czyli jakieś dwie opcje, coś na szali tam sobie mm, przerabia, tak? Czyli em, co wybrać. Jest tu u niej jakieś niedookreślenie w tym względzie i na przykład jeżeli to jest twój przyjaciel bądź przyjaciółka, jeżeli to jest twój partner, partnerka, to może być tak, że mm, on czy ona ci nie chcą powiedzieć o tym, przed jakim wyborem stają, tak? Bo tu jest jakiś wybór, ta osoba musi się zdecydować na coś. Tu jest też piątka buław, są jakieś nieporozumienia, wewnątrz jest, jest ogólnie wewnętrzna walka tutaj. Zdecydowanie jest wewnętrzna walka, jest też takie poczucie, że się walczy trochę z wiatrakami, jest poczucie konkurencji, jest poczucie niepewności. Ta osoba czuje się niepewnie w tej sytuacji, w której teraz się znalazła, czy to związkowej, czy relacyjnej, czy w pracy, czy, czy ogólnie jakoś po prostu w życiu. Tak? Ta osoba nie czuje się pewnie. I zobacz, to jest piątka monet, to jest opuszczenie. Czy ta osoba się czuje opuszczona przez kogoś? Być może przez ciebie. Tak naprawdę się czuje opuszczona. Robi dobrą minę do złej gry w paziu mieczy, natomiast i, i że tak naprawdę ją to nie obchodzi, że jej to zwisa i powiewa, natomiast wewnątrz aż po prostu tłumi to wszystko, tak? Te, tę, to, co ma w sobie, ma w sobie bardzo dużo, ma w sobie bardzo dużo rzeczy, których ona nie potrafi wyklarować na ten moment. Chciałaby coś zostawić za sobą, jednocześnie nie potrafi. Ta osoba zdecydowanie ma jakieś dwa wybory. W sobie, czy, czy po prostu no jakieś tam dwa wilki, tak, które walczą w niej. Ewentualnie chodzi o taki wybór po prostu między dwiema osobami, między dwiema opcjami, między jakąś opcją, gdy chodzi o pracę, gdy chodzi o szkołę i tak dalej. Tak, to mogą być różne rzeczy. Ale czuję się opuszczona przez wszystkich. Czuję się niepewna tego, czy, czy, czy na pewno podjęła, czy tam podejmie dobry wybór, bo to już jakby jest postanowione, coś już tam sobie postanowiła, ale nie chce nikomu dać o tym znać. Więc to też o czymś świadczy. Świadczy o tym, że ta osoba ma bardzo duże braki, gdy chodzi o zaufanie do ciebie albo w ogóle do ludzi wewnątrz, na zewnątrz, przepraszam, tak? Do ludzi na zewnątrz. Ma taki permanentny brak, po prostu z tym zawsze walczyła i walczyć będzie, gdzie Ma wrażenie ta osoba, że zawsze musi podejmować sama decyzję i tak naprawdę nikt za nią tej, tych decyzji nie podejmie i zawsze musi się w coś angażować, czy, czy w coś, w coś takiego, gdzie po prostu są, jest więcej opcji do wyboru i ona po prostu nie wie, co wybrać, waha się, wieczne po prostu wahanie. Tak? Ale ona też, ta osoba się wprowadza też w takie stany, tak? Także to nie jest tak, że wszyscy wokół są winni, ona jest tutaj niewiniątkiem. Nie. Bardziej wydaje mi się, że to ona tutaj sama stawia się przed takimi rzeczami. Może być tu inny wybór, w sensie ktoś inny jeszcze na horyzoncie, jeżeli jesteście w związku, to ta osoba być może kogoś jeszcze ma na boku albo na oku, tak? Mm, jeszcze to się nie rozwinęło, natomiast coś już powoli się tam klaruje w niej. Kochankowie jeszcze tutaj na spodzie. Mm, to wyciągnęłam ze spodu, ale to też jest ważne. Widzisz, ile tu jest rozstajów dróg. To jest dużo rozstajów dróg. To jest wybór między jednym, drugim. Tu może coś być miłosnego oczywiście, czyli tak jak mówię, jest ktoś jeszcze. Może to ty jesteś tą, tą osobą, tak, yy, która yy, jest na razie w ukryciu, gdy chodzi o relację tej, tej, tej twojej osoby, o którą pytasz. No w każdym bądź razie tutaj jakieś decyzje będą podjęte i to nie, wkrótce. Ta osoba nie chce też słuchać innych, chociaż tak jak mówię, użala się nad sobą, że nie wie, co podjąć, że zawsze musi podejmować decyzje, bla, bla, bla. A tak naprawdę e, to od niej tutaj zależy wszystko. To ona musi wziąć sprawy w swoje ręce i spojrzeć też jakiejś prawdzie w twarz. Nie udawać już. Otworzyć się być może bardziej przed tobą. A tak jak mówię, tutaj z zaufaniem jest problem, tak? Także ta osoba, ona ci nie ufa, ona nie ufa też innym. To nie jest tylko, że ty, to jest twój problem, także to ty jesteś tym problemem. Bardziej ja mówię, że to jest ta osoba, że coś w tej osobie jest takiego, że ona ma problemy z zaufaniem i możesz być z nią ileś lat i ona nadal nie będzie ufać, nie? No to są jakieś głębokie rany, które nie zostały tutaj uleczone. Natomiast przed tą osobą stoi wybór, ona to ukrywa na razie, i... ale to, to wyjdzie prędzej czy później. To, że ona to teraz ukrywa, ty możesz coś podejrzewać, ale to wyjdzie prędzej czy później, tak? Dobrze, dobrze moi drodzy, to by było na tyle. Weźcie, co rezonuje, zostawcie resztę, pamiętajcie, że jest to tylko czytanie ogólne. I dziękuję Wam za to, że dzisiaj byliście ze mną. Trzymajcie się. Pa, pa. Okay. Grupa numer dwa. Witajcie moi drodzy. Wy wybraliście to piękne czerwone pióro. No to co? Będziemy pytać dzisiaj, co ta osoba Tobie pokazuje, a co ukrywa. Trzy karty tu u góry na to, co pokazuje, trzy karty na dole na to, co ukrywa. Bardzo proszę o skupienie teraz, a ja tarota też proszę o szczerą relację, szczery przekaz. Co ta osoba pokazuje Tobie? Co ta osoba na ten moment Tobie pokazuje? Mm, głupiec. Wyłożymy sobie trzy karty, dobrze? I zobaczymy, jak to, jak to wygląda. Co ona pokazuje? Czwórka mieczy. Mhm. Siła. Ok, ta osoba pokazuje Ci, że jest troszeczkę takim niewiniątkiem. Zaraz zobaczymy, czy faktycznie tak jest, czy, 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 hmm, czy coś ukrywa takiego głębszego w tym wszystkim. Natomiast jest w niej taka niewinność pewna, taka można powiedzieć nawet naiwność czasami. To, jak się zachowuje, to jak się, jak może do Ciebie się odnosi, tak? Z taką pewną też ufnością, z taką przeciwnie niż grupa numer jeden, gdzie tam w grupie numer jeden była bardzo duża nieufność. Tak tutaj jest bardzo duża ufność, ufność w to, że wszystko się jakoś ułoży, jest dużo myślenia, dużo analizowania. Ta osoba może być w ogóle spod znaku lwa, bliźnięta, wszystkie znaki powietrzne, waga, wodnik, tak? To tak przy okazji Wam podaję. Mam wrażenie, że, że ta osoba może być też od Ciebie młodsza, ale też właśnie ta, ta młodość jest w niej, ten zachwyt nad światem, to, że są nowe początki, jakby to pokazuje, tak, że życie to jest jakiś dla niej teraz w tym momencie jakiś nowy początek, zaczynam być może od nowa, zaczyna nowy może związek, nową relację, nową pracę, tak, przeprowadziła się, no coś takiego, tak, że, że tutaj mamy z czymś takim do czynienia, z jakąś nowością, um, ale ona ufnie patrzy na tą sytuację, ma dużo siły w sobie, do, do, na to, żeby te przeciwności jakby tutaj pokonać, bo pewnie są, jak zawsze, wszędzie, tak? Nawet jeżeli jest to początek drogi, która jest obiecująca, to mogą być też przeciwieństwa i przeciwności. Natomiast tutaj ta czwórka mieczy mnie zastanawia, bo to jest taka troszkę pasywność w tej osobie. I ona też to pokazuje czasem, że ona jakby, okej, ma tę siłę, ma ten entuzjazm, tę niewinność, tak, ale z drugiej strony też czasami ją ta pasywność łapie. W tej czwórce mieczy musi coś się zatrzymać, przeanalizować i wtedy ruszyć ewentualnie, i to też pokazuje, jakby nie wstydzi się tego, nie wstydzi się tego, że analizuje pewne kwestie, może też dawać ci coś do zrozumienia, mówić ci o czymś, tak, pokazywać ci, jakby nie ukrywa tego. Um, ale też może czasami pewne rzeczy dusić w sobie, tak? Um, ale tu na razie ja nie widzę tutaj jakichś takich mrocznych sekretów, które ukrywa, no nie wiem, no może teraz za chwilę to wyjdzie. Natomiast tu ta twarz, którą pokazuje ta osoba światu i tobie, jest niewinna, ale też jest to taka silna osobowość, niewinność, ale też silna, si- siła, tak? Um, bardzo fajne połączenie.
No ale jakiś smutek też jest w tej osobie. Coś, coś takiego, jakaś taka melancholia, może spowodowana zmianami, bo to też jest oczywiście, jeżeli nawet chcemy do jakiegoś nowego początku, to nie zawsze jakby to, nawet jeżeli chce, chcemy tego bardzo i radośnie do tego podchodzimy, to czasem mamy te chwile zwątpienia, więc ta osoba może mieć chwilę zwątpienia, tak? Okej, dobra, zobaczmy teraz, co tak naprawdę czuje w sobie, co myśli. Tu jest szóstka mieczy, co czuje. Justice, czyli sprawiedliwość. Koło fortuny. Hmm, dobrze. Tu na spodzie jest jeszcze król buław i tutaj jest jeszcze król monet. Okej, no dobra. No co pokazuje? E, przepraszam, nie co pokazuje, tylko co, co jest w sobie, co w sobie nosi. W sobie nosi coś takiego, że mm, może będzie na jakiś czas musiała się oddalić tutaj, dosłownie fizycznie. Może jakiś wyjazd, może coś po prostu takiego, że mm, zostawienie czegoś po prostu e, i mm, odnalezienie się na nowo. Ta osoba chce być sprawiedliwa i w sercu po prostu bardzo też to czuje, że chce być fair. Tak jak powiedziałam, ja tu jakichś złych intencji od niej nie odczuwam. Także to, co pokazuje na zewnątrz, właściwie też się pojawiło tutaj w tych kartach, tak? Jakiś nowy początek, tutaj ta szóstka mieczy to też można odczytywać w tym kontekście, że to jest nowy początek. Sprawiedliwość, czyli jakieś moralne rzeczy, kwestie ona sobie rozważa w środku, tak? Że chce być fair, że nie chce być, nie wiem, uciążliwa dla kogoś, dla ciebie na przykład, albo że nie chce być dla ciebie niesprawiedliwa, że nie chce być nie fair wobec ciebie, tak? Takie rzeczy tutaj e, grają rolę. Tu też jest jakiś wybór e, przed nią, ale już ten jakby wybór podjęła, tak? Tu jest koło fortuny pod siłą, czyli że to się tak zmienia po prostu u niej, że raz się czuje właśnie bardzo silna i jakby pewna tego swojego, tej swojej drogi, którą teraz idzie, a z drugiej strony do końca nie jest. I tak jak my, ma wrażenie, że ten los też ją rzuca w różne rejony, które ona może nie chciała ta osoba być w tych rejonach, nie wiem. W każdym razie e, są jakieś zmienne tutaj, jest zmienność. Jest duża nastrojowość w tej osobie, jest duża wrażliwość też. A to jest też król buław tutaj się pojawił, więc no to może być znak ognisty też. Baran zwłaszcza, o którego pytasz, czyli on wyjdzie zwycięsko z tego wszystkiego, co tutaj jest. On ma dużo pasji w sobie, do ciebie również. Jakby jeżeli tutaj was łączy coś romantycznego, to tak, ma dużo w sobie pasji, ale chce być uczciwy, chce być fair. Nie chce też być Jakby chcę Ci pokazać to, że on potrafi być też tym królem monet, czyli kimś odpowiedzialnym, jakimś takim też dla Ciebie partnerem, oparciem. Więc jeżeli na przykład um, on chce, powiedzmy, zarobić więcej pieniędzy i wymyślił sobie, że wyjedzie za granicę, to on to zrobi, bo jakoś przy, przyświeca mu ten cel, tak, żeby po prostu dbać na przykład o Ciebie, tak, o rodzinę, jeżeli macie takową razem. W nim jest dużo ognia, dużo takiego właśnie, tak jak mówię, chęci, entuzjazmu, pasji, zaczęcia czegoś nowego, co jest fajne bardzo. I on jakby to, co pokazuje Ci, to jest szczere i on, tak jak powiedziałam Wam wcześniej, on nie ukrywa. On nie ukrywa też swoich jakichś tam, nie ma ukrytych tu intencji w nim, jakichś takich niezbyt fajnych, ani jakiegoś drugiego oblicza. Ja widzę człowieka, który chce być uczciwy wobec Ciebie, wobec samego siebie i wobec innych. Także jeżeli tutaj mm, pytałaś dzisiaj mm, o, o swojego partnera, no to musisz wiedzieć, że on jest uczciwy i on nie chce tutaj e, zrobić Ci krzywdy, tak? E, nawet jeżeli Ty sobie teraz myślisz i czujesz, że to, co jakieś jego postanowienia Ci w jakiś sposób krzywdzą, tak? Bo na przykład on stwierdza, że chce wyjechać. Ja mam tu silne poczucie, że on doprowadzi tę sprawę do końca, którą sobie założył i, mm, i będą z tego bardzo pozytywne tutaj rezultaty, bo tutaj jest król monet, czyli tutaj jakieś profity będą z tego, czy to materialne, głównie materialne, ale też takie, takie życiowe po prostu, praktyczne rzeczy, nie? On bardzo praktycznie myśli. Um, także tak, okej, dobra. Grupa numer dwa. E, pamiętajcie, że to jest tylko czytanie ogólne, weźcie co rezonuje, zostawcie resztę. Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego. Pa! Okej. Grupa numer trzy. Witajcie, niebieskie piórka. Dobrze, będziemy czytać dzisiaj to, co on pokazuje, czy ona do Ciebie, a to, co naprawdę skrywa w sercu, tak? Czy w myślach. Ok, dobrze, zobaczmy. Wyłożymy sobie po trzy karty. Myślę, że to wystarczy. To wystarczyło w innych grupach. Trzy tutaj, trzy tu, no i jeszcze to ze spodu. Ok, dobra, poproszę o szczery przekaz. Co on pokazuje dla Ciebie? Grupa numer trzy. Co on pokazuje? Szóstka mieczy, jakieś oddalenie się. Dziewiątka monet. Śmierć. Jest tutaj duża zmiana jakaś. Jest u niego oddalenie się. To, to co pokazuje, to jest oddalenie się. Jeżeli jesteście w romantycznej relacji, masz takie teraz poczucie, że on się od ciebie oddala, tak, to jest prawda. Tutaj jest dużo zmian w ogóle w nim też, bo ta karta śmierci to jest też transformacja. Dziewiątka monet to jest ogólnie karta singla. Karta kogoś, kto nie ma zobowiązań za bardzo i jest szczęśliwy sam ze sobą.
Jeżeli zaś pytasz o jakiegoś przyjaciela, przyjaciółkę, to tak, ta osoba też, tak jak mówię, jest, robi się bardziej niezależna i ty też możesz to trochę odczuć tym, że trochę się od ciebie oddala, potrzebuje być może takiej pewnej transformacji w swoim życiu, jakiejś zmiany i pewne rzeczy może teraz weryfikować na ten moment, tak? Szóstka mieczy, oddalenie. Dziewiątka monet, no to jest taka właśnie, mówię, takie bycie singlem, bycie takim trochę indywidualistą tutaj, bycie kimś, kto, kto podąża własnymi ścieżkami i kto dąży do swojego doskonalenia się. Ta osoba mogła się zwrócić na jakąś taką ścieżkę też, tak, żeby się doskonalić tutaj. Nie ma czasu po prostu, tak? Może tak ci pokazywać też, że po prostu nie mam czasu na razie dla ciebie. Takie mam wrażenie, że tutaj może być to oddalenie między wami. Karta, karta śmierci to jest skorpion ogólnie też, e, przekładając to na znaki zodiaku. E, tu moż, no, mogą być te, też znaki ziemskie i znaki powietrzne. Natomiast ja to mówię tylko jako ciekawostkę, nie będę teraz tutaj się nad tym rozwodzić. Mam wrażenie, że jest to oddalenie, jest to transformacja, zmiana między wami jakiejś dynamiki, gdy chodzi o relacje. Um, zaraz zobaczymy głębiej, dlaczego, z czego to wynika. Natomiast no, w tej osobie są jakieś rzeczy, które ona chce nadal osiągnąć, a tego nie osiągnęła z różnych powodów i teraz musi to zrobić, po prostu czuje to wewnętrznie, że bardzo chce to zrobić, a może się czuć przez ciebie chociażby, czy przez ludzi z zewnątrz ograniczana, tak? I dlatego też jakby może unika kontaktu, nie? Ty możesz teraz powiedzieć, że ale przecież ja nie ograniczam. No tak, okej, ale to są jej uczucia, tak? Jej odczucia. Dobra. I też to, co ci pokazuje, pokazuje ci ten indywidualizm, to, że jakby um, ona na ten moment chce podążać tą indywidualną ścieżką, tak? Okej, zobaczmy dalej. Zobaczmy, co tak naprawdę skrywa ta osoba. E, tutaj jest, co pokazuje, to co ukrywa. Diabeł, nałogi, jakieś obsesje, jakieś mroczne sprawy. To to może być też spowodowane, to oddalenie właśnie tym, że kieruje się bardziej w tą złą stronę, w tą mroczno, mroczniejszą stronę swoją, tak? Także transformacja, moi drodzy, to nie zawsze jest w stronę światełka. Czasami niestety, ale w stronę, że zarymuję, diabełka, tak? Ok, ale zobaczmy dalej. Zobaczmy dalej, jak to wygląda. As monet, Justice, sprawiedliwość. Kochankowie na spodzie i jeszcze do tego rycerz kielichów. Okej, dobra. Tu jest coś, co ta osoba znalazła takiego, co dodaje jej życiu kolorytu. I ona Kurczę, no bo to jest diabeł i jest ta sprawiedliwość. I pomiędzy tym jest as monet, czyli mogła się zaangażować w coś niezbyt legalnego, można tak powiedzieć. No, można tak powiedzieć. I to ukrywa. Nie wiem, czy to chodzi o jakiś biznes, czy to chodzi o jakiś, wiecie, nielegalnie, to też możemy podchodzić, że romans na przykład, nie? Bo to jest jakby, na przykład jest w, w związku małżeńskim, a gdzieś na boku coś robi, nie? W każdym razie są tu jakieś nielegalne rzeczy. I z takiej trochę bardziej, powiedzmy, uczciwej osoby e, mogła się trochę zmienić w, pójść w tę mroczną stronę, a przynajmniej tak przez jakiś czas może być, tak? Wewnętrznie. Nie czuję się z tym dobrze, powiem szczerze, o, ta osoba e, czuje, że zabłądziła. Zaczy, zaczyna to widzieć, tak? Że zabłądziła w życiu. Tylko jakby tego nie pokazuje po sobie. Jedyne, co pokazuje, tak jak mówiłam, to jest chłód na zewnątrz, tak? I że coś tam faktycznie się dzieje, że coś tam się zmienia, ty to wyczuwasz. Inni też mogą to wyczuwać. I że tutaj żyje w jakimś dostatku. Te, ta dziewiątka monet to też jest to. Ale jak to osiągnęła, tak? W jaki sposób? Tu mogą grać rolę jakieś rzeczy, które są, tak jak powiedziałam, niezbyt legalne, bardziej mroczne. Um, ta osoba mogła się w coś uwikłać takiego, e, niezbyt fajnego. Mm, natomiast no, jakaś tam szansa dla niej jest na poprawę, bo tutaj ten rycerz kielichów to jest jednak ta niewinność, nie? Ta czystość serca. Rycerz kielichów to jest bardzo fajna karta, bo to jest emocjonalna karta, która mówi właśnie o tej trochę takiej niewinności, flircie, takiej marzycielskości, poetyckości, bo być może ta osoba ogólnie tak jest takim marzycielem, tak? Ale pod wpływem może innych, pod wpływem pewnych rzeczy, które się wydarzyły, nagle też odkrywa tą mroczną stronę. Możemy też patrzeć na to tak, że tutaj jest jakiś shadow work, czyli pracuje nad swoim cieniem, może w niezbyt dobry sposób, natomiast no, może w najlepszy dla niej samej, tak? Także możesz na przykład na to patrzeć trochę e, ze zgrozą, tak? Jak ona to robi, ta osoba, natomiast no, może w jej życiu to jest potrzebne, jakby i ona to musi zrobić, tak? Tu ten as monet mówi o jakimś początku, gdy chodzi o jakieś materialne sprawy, o jakąś taką praktyczną stronę życia. Więc jakby pod tym względem się dobrze dzieje, tutaj nic złego się nie dzieje. Natomiast co, co może tutaj um, być złe, tak, um, no to, to, to właśnie ta, ten mrok, tak, ten mrok, te nałogi. Może, może kiedyś miała jakieś nałogi, wyszła z tego i teraz znowu, um, znowu się w to pakuje. Ale musisz wiedzieć, że ta osoba z tego wyjdzie po prostu, bo stwierdzi, że jednak wybierze, wybierze jednak dobrze. W sensie wybierze, wybierze tą ścieżkę lepszą dla siebie.
Bo też już jest doświadczona przez życie, tak? Także jeżeli się martwisz o tę osobę, to powiem Ci, że będzie dobrze, tylko po prostu ona sama musi tutaj wewnątrz powalczyć ze swoimi demonami i będzie okej, będzie dobrze. Jest na tyle dojrzała, żeby to zrobić po prostu. I ja nie mówię tu o wieku, ja mówię tutaj o dojrzałości, wiecie, takiej po prostu wewnętrznej, nie? Może mieć dwadzieścia lat, być dojrzała. Sprawiedliwość, chce być fair. Ta osoba też nie będzie tu jakby, okej, ona się odsunęła i ty to widzisz, czyli w tym, w tym sensie jest w jakiś sposób fair, jakby nie, nie zamydla ci tu oczu, że wszystko jest w porządku i tak dalej. Ty możesz to zauważyć. Ona w pewnym momencie ci powie, tak, o co chodzi. Także mm, będzie tutaj ta sprawiedliwość, tak? To będzie fair wobec ciebie. Wyłoży kawę na ławę, że tak powiem. I tak jak powiedziałam, wybierze dobrze, bo tutaj pewien wybór też, tak jak mówię, w, tej, w życiu tej osoby się szykuje i będzie i jakby ten wybór też jej ciąży trochę nad nią. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle dzisiaj. Takie krótkie czytanko, ale myślę, że treściwe. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, weźcie co rezonuje, zostawcie resztę. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym. Pa!